Nie będąc wartościową osobą, ludzie będą myśleć, że masz złe życie, podnosić swoją wartość i doceniać ludzi. Podążaj właściwą ścieżką, aby to zrobić, pozostań do końca, nie bądź słaby. Stoicyzm to filozofia, która zachęca nas do rozwijania mocnych i trwałych cnót. Bycie wartościową osobą, zdaniem stoików, oznacza przyjęcie czterech podstawowych cnót: mądrości, odwagi, sprawiedliwości i wstrzemięźliwości. To nie tylko abstrakcje, ale raczej praktyczne kompasy do kierowania naszymi codziennymi działaniami. Mądrość stoicka wykracza poza wiedzę intelektualną, polega na zdolności rozróżniania między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. Zdając sobie sprawę, że okoliczności zewnętrzne są poza naszą sferą, ceniona osoba koncentruje się na sferze wewnętrznej, kultywując samodyscyplinę i spokój w obliczu przeciwności losu. Stoicka odwaga nie polega na braku strachu, ale na odwadze właściwego zachowania bez względu na okoliczności. W obliczu wyzwań związanych z odpornością cenna osoba wykazuje wewnętrzną siłę, która pochodzi z autentyczności i wierności swoim zasadom. Stoicka sprawiedliwość wykracza poza koncepcję prawną i przejawia się w sprawiedliwości, współczuciu i empatii dla innych. Ceniona osoba stara się działać sprawiedliwie, uznając wspólne człowieczeństwo, które nas jednoczy i promuje harmonię społeczną. Stoicka umiar to opanowanie naszych pragnień i popędów, które pozwalają nam żyć zrównoważonym i skoncentrowanym życiem. Porzucając ekscesy i dążąc do równowagi, osoba wartościująca znajduje prawdziwą wolność w samodyscyplinie i umiarze. Oprócz cnót stoicyzm podkreśla znaczenie akceptacji losu. Cenna osoba rozumie, że nie zawsze możemy kontrolować wydarzenia, które nas otaczają, ale ma możliwość wyboru, jak na nie zareagować. Ta akceptacja nie jest bierną rezygnacją, ale raczej aktywną postawą odporności i wzrostu w obliczu perypetii życia. Brak mądrości, najważniejszy w stoicyzmie, przejawia się w powierzchowności wyborów i lekceważeniu lekcji doświadczenia. Bez rozróżniania tego, co można, a czego nie można kontrolować, człowiek, któremu brakuje mądrości, staje się łatwym łupem burz życia, bez wewnętrznej kotwicy, która prowadzi go przez przeciwności losu. Brak odwagi to przepaść emocjonalna, która utrudnia rozwój osobisty.
Bez siły, by stawić czoła lękom i wyzwaniom, osoba pozbawiona odwagi znajduje się w stagnacyjnej strefie komfortu, niezdolna do uwolnienia swojego prawdziwego potencjału. W ten sposób życie staje się serią straconych okazji, ponieważ brak odwagi paraliżuje zdolność do działania w celu osiągnięcia najbardziej znaczących celów. Niesprawiedliwość, z punktu widzenia stoików, nie ogranicza się do rażących działań, ale rozciąga się na zaniedbanie relacji międzyludzkich i odpowiedzialności społecznej. Osoba, której brakuje sprawiedliwości, często zostaje odizolowana w samolubnej spirali, ignorując potrzeby innych i zagrażając harmonii interakcji międzyludzkich. Ten brak sprawiedliwości tworzy nierówne i rozdrobnione społeczeństwo, w którym brakuje empatii. Brak umiaru zamienia się w szalejące święto pragnień i popędów. Osoba, która nie kontroluje swoich skłonności, często ulega szkodliwym ekscesom, czy to w pogoni za efemerycznymi przyjemnościami, czy w impulsywnych reakcjach. Ten brak umiaru prowadzi do niezrównoważonego życia, w którym wewnętrzny chaos znajduje odzwierciedlenie w niezdrowych wyborach i burzliwych związkach. Ponadto odrzucenie akceptacji losu, centralny filar stoicyzmu, generuje ciągły opór wobec rzeczywistości. Osoba pozbawiona tego zrozumienia zmaga się z nieuchronnością życia, powodując ciągłe rozczarowanie i niepokój. Niemożność zaakceptowania tego, czego nie można zmienić, utrwala cykl cierpienia, podważając stabilność emocjonalną i duchową. Brak wartości stoickich tworzy zatem ponury scenariusz, w którym życie charakteryzuje się powierzchownością, strachem, niesprawiedliwością, brakiem równowagi i oporem. Osoba, która lekceważy te podstawowe zasady, znajduje się na ścieżce ciągłego wewnętrznego konfliktu, dalekiej od prawdziwej kompletności, jaką oferuje filozofia stoicka. Powstała pustka jest cieniem, który ukrywa możliwość naprawdę znaczącej egzystencji i jest zakorzeniony w trwałych wartościach. Mądrość, według stoików, to nie tylko gromadzenie wiedzy, ale głębokie zrozumienie ludzkiej natury i kosmosu. Osoba, która chce zwiększyć swoją wewnętrzną wartość, powinna starać się uczyć nie tylko z książek, ale także z samego życia. Rozwijanie umiejętności rozróżniania tego, co jest pod naszą kontrolą, a co nie, jest pierwszym krokiem do osiągnięcia stoickiej mądrości. Odwaga w stoickiej tradycji nie polega na nieustraszoności w obliczu niebezpieczeństwa, ale na sile właściwego działania, bez względu na okoliczności.
Osoba, która chce zwiększyć swoją wewnętrzną wartość, musi stawić czoła swoim lękom i problemom ze zrównoważonym rozwojem. Stoicka odwaga rozkwita, gdy stajemy w obliczu przeciwności losu z determinacją, by pozostać wiernym naszym zasadom, nawet gdy ścieżka staje się trudna. Sprawiedliwość w tym kontekście to nie tylko kwestia przestrzegania prawa, ale także ciągła praktyka sprawiedliwości, współczucia i szacunku dla innych. Osoba, która chce zwiększyć swoją wewnętrzną wartość, powinna starać się działać sprawiedliwie we wszystkich dziedzinach życia, uznając wspólne człowieczeństwo, które nas jednoczy i przyczynia się do bardziej sprawiedliwego i współczującego społeczeństwa. Wstrzemięźliwość, kolejna podstawowa zaleta stoicyzmu, oznacza dominację nad pragnieniami i popędami. Osoba, która stara się zwiększyć swoją wewnętrzną wartość, musi kultywować umiar, unikając szkodliwych ekscesów i dążąc do zdrowej równowagi we wszystkich dziedzinach życia. Umiar to nie tylko brak ekscesów, ale także umiejętność działania z wnikliwością i kontrolą. Ponadto akceptacja losu, centralna zasada stoicyzmu, odgrywa kluczową rolę w rozszerzaniu wartości wewnętrznej. Osoba, która rozumie, że nie wszystko jest pod jego kontrolą, uczy się spokojnie akceptować nieuniknione okoliczności życiowe. Ta akceptacja nie jest bierną rezygnacją, ale raczej aktywną pozycją wzrostu i uczenia się, przekształcającą wyzwania w możliwości rozwoju osobistego. Tak więc dążenie do zwiększenia wewnętrznej wartości zgodnie ze stoicyzmem nie jest tylko filozoficzną podróżą, ale codzienną praktyką samokształcenia. Włączając te cnoty do codziennego życia, stoicka osoba staje się inspiracją dla siebie i innych, emanując autentycznością wykraczającą poza powierzchowność istnienia. Wewnętrzna wartość oparta na tych cnotach nie tylko podnosi człowieka, ale także przyczynia się do budowania bardziej etycznego i współczującego społeczeństwa. Włączając te zasady do swojego życia, cenna osoba staje się światłem inspiracji dla innych. Jego wpływ wykracza poza zewnętrzny sukces, odzwierciedlając uczciwość i autentyczność, które są filarami stoicyzmu. W świecie często obsesyjnym na punkcie dążenia do efemerycznego bogactwa bycie wartościową osobą przypomina nam o trwałym znaczeniu prawdziwej wewnętrznej wielkości.
Teraz jesteś bohaterem swojego życia, nie pozwól sobie stać się tylko widzem. Skomentuj poniżej tego filmu, że jesteś stoickiem i zobacz, kto będzie z tobą współdziałał. W tym celu zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej mądrości, której mogę cię wkrótce nauczyć. Zostawiłem ci w komentarzach do tego przewodnika wideo, którego użyłem podczas mojej podróży, aby stać się stoikiem. Przewodnika, który zawiera wszystkie odpowiedzi na to, o co pytasz, więc zdecydowanie zostań stoikiem już teraz.